Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o karmieniu pytona zielonego. Zapraszam. Więc jest wiele kontrowersji na temat karmienia pytona zielonego. Wielu ludzi po prostu nie wie, jak się do tego zabrać, albo karmi te węże źle. Pyton zielony to wąż nadrzewny, bardzo dużo w zasadzie ciągle siedzi na drzewach lub na gałęziach. Z reguły pytony zielone nie schodzą nawet na ziemię, jeżeli tak, no to raczej naprawdę rzadko i sporadycznie. Ze wszystkich naszych pytonów zielonych w zasadzie tylko dwa regularnie schodzą na ziemię, reszta w zasadzie zawsze siedzi na gałęziach i to jest ich normalny tryb życia, dlatego to, jak je karmimy, jest dość istotne. Zasada jest taka: karmimy, żeby na ciele węża widać było zgrubienie po tym, jak on zje swój posiłek. Czyli młode pytony zielone karmimy co 4 do 6 dni, takie noworodki. Potem od 6 do powiedzmy 8 dni, po jakimś tam czasie, po kilku miesiącach życia. Na tą chwilę mamy tutaj młodego pytona zielonego, który obecnie ma rok i miesiąc, czyli 13 miesięcy. I tego malucha karmimy teraz co 7 do 10 dni, w zależności od posiłku. Na tą chwilę karmimy go czwartym rozmiarem myszek. Dorosłe samice karmimy średnio co 14, co 21 dni szczurem. Niedużym szczurem, szczurem powiedzmy poniżej 100 gram na pewno, tak myślę, że to jest 70 gram, coś koło tego. Niektórzy w ogóle nie karmią szczurami. My karmimy dorosłe samice, takie jak tą tutaj. To jest samica, która teraz jakby jest łączona z samczykiem i ją karmimy szczurami. Mamy jeszcze kilka takich samiczek i wszystkie dostają szczury. Mniejsze samiczki karmimy dużymi myszami, albo tutaj jest taki rozmiar Jumbo Mouse, czyli to na zasadzie X, mysz po prostu w rozmiarze XL. Niektórzy ludzie, hodowcy wieloletni amerykańscy w ogóle nie stosują czegoś takiego jak ramy jakieś tam czasowe jedzenia, tylko po prostu jak wie, że wąż jest głodny i zje, no to karmi. I tak to wygląda. I węże chowają się dobrze i są zdrowe. Jeżeli próbujemy podać posiłek i nasz wąż nie jest zainteresowany, nie ma sensu go męczyć i pół godziny próbować mu podać, zabierać, dotykać go i tak dalej, i tak dalej. Z młodymi robi się tak owszem, natomiast dorosłe węże po prostu to jest z reguły bezcelowe. Z naszej praktyki i tak naprawdę wielu praktyk na świecie wynika, że węże, które poczują zapach jedzenia, a wszystko jest z nimi w porządku i chcą zjeść, to po prostu zjedzą. W zasadzie po pierwszych paru sekundach już wiadomo, czy wąż zje, czy nie. Jeżeli nie, ok, nie ma sensu go zmuszać ani nic, trzeba to po prostu zostawić i spróbować za tydzień. Nie ma sensu też codziennie próbować i podawać mu tego pożywienia, no bo to po prostu bardzo stresuje to zwierzę. Także jeżeli wąż odmówi jedzenia, ok, wszystko w porządku, czekamy 5, 7 dni, czasami 10, próbujemy ponownie, jeżeli nie, ok, dajmy mu jeszcze tydzień, drugi, trzeci. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. Jeżeli wąż wygląda ok i jest w porządku, to myślę, że nie ma sensu biec do weterynarza, marnować tak naprawdę pieniędzy.
Trzeba uzbroić się w cierpliwość i po prostu poczekać. Myślę, że wąż po prostu czasami tak ma, że nie chce jeść i koniec. I my nic do tego nie mamy. Możemy próbować, ale jeżeli nie będzie chciał zjeść, to wiadomo, że nie zje. Dlaczego jeszcze wąż może odmawiać pożywienia? Na przykład jeżeli przestawiamy węże, albo do tej pory jadł jakąś tam karmówkę, czyli na przykład jadł myszy, a podamy mu szczura, albo jadł żywe, a podamy mrożonkę, to często zdarza się, że po prostu wąż nie będzie chciał tego zjeść. W tym wypadku też należy uzbroić się w cierpliwość. Czasami przerzucą się bezproblemowo, czasami jest to duży kłopot, natomiast no tak po prostu się zdarza. Bo wąż jest przyzwyczajony do czegoś tam i dajemy coś innego, coś co pachnie inaczej, ma inną temperaturę i tak dalej, dlatego węże reagują różnie. Aczkolwiek no, na pewno jest możliwe przestawienie węża z żywego pokarmu na mrożonki. My w naszej hodowli używamy tylko mrożonek i uważam, że to jest najlepsze, co można zrobić dla tych wężów. Nie karmimy rocznego pytona zielonego pinkami, bo to po prostu nie ma sensu. Podawanie dwóch posiłków też raczej nie. Lepiej podać jeden większy, aniżeli dwa mniejsze. Tak ja uważam. I na razie jest to jakby owocne i nasze węże są zdrowe, rosną dobrze. Do karmienia pytonów zielonych należy używać dosyć długich szczypiec. Takich jak tutaj, te są dość naprawdę wielkie. My z reguły używamy tych, czyli z gumową końcówką. No i zasada jest taka, że staramy się, aby nasza ręka jakby nie była odsłonięta, w sensie, żeby była osłonięta szkłem. To nam daje jakby gwarancję, że nie zostaniemy ugryzieni przez takiego węża. Natomiast no, węże atakują to, co trzymamy, a nie nas, także no nie wiem, nam się przy karmieniu już nigdy nie zdarzyło, żeby któryś z nas został ukąszony, aczkolwiek jest to możliwe. Pytony zielone, tak samo jak boa psiogłowe, no są wężami nadrzewnymi, dlatego trzeba pamiętać o tym, że wąż ten po prostu musi się wypróżniać. Jeżeli nasz pyton zielony nie wypróżnił się po kilku posiłkach, należy przerwać karmienie, możliwe, że jest zaczopowany albo jest jakaś inna przyczyna, zwiększyć wilgotność, albo po prostu wykąpać węża, to często po prostu reakcją na takie zachowanie jest właśnie wydalenie kału i możemy być spokojni, że wszystko jest z nim w porządku. Jeżeli nasz wąż przyjmował pokarm regularnie i nagle przestaje jeść, nie oznacza to nic złego, czasami po prostu węże robią sobie taką przerwę, bo same czują, że tego potrzebują. Jeżeli to samce pytona zielonego, to w okresie godowym samce po prostu czasami robią sobie głodówki, to jest też zupełnie normalne. Od około powiedzmy 1,5 roku do jakby bardziej zaawansowanego wieku mogą to robić, takie głodówki. Jeżeli chodzi o karmienie, to mamy też karmienie jakby siłowe. Na czym ono polega? Ono polega na tym, że my karmimy węża na siłę, ponieważ sam nie je. To na pewno nie jest zalecane dla osób, które nigdy nie miały doświadczenia wcześniej z wężami i nigdy wcześniej tego nie robiły.
Karmienie siłowe odbywa się wtedy, gdy wąż jest po prostu najczęściej chory. Czyli po prostu wąż jest chory, jest off food, czyli nie przyjmuje pokarmu od dłuższego czasu, na przykład dostaje antybiotyki, jego ciało jest osłabione, jego organizm jest po prostu słaby i wymaga energii. Wtedy podajemy coś małego. To może być noworodek szczurzy albo coś lekko większego, najlepiej bez futra, bo futerko jest ciężko strawne. Dlatego staramy się coś takiego podać i temu mamy samiczkę, piękną samiczkę lokalizacji Japen. No i niestety kupiliśmy ją od pewnego człowieka jakiś czas temu i okazało się, że samiczka ma przewlekły prolaps. Teraz po konsultacji z weterynarzem i tak dalej, samiczka jest na antybiotykach, dostaje leki, codziennie podajemy jej leki, codziennie ją kąpiemy, codziennie zmieniamy jej wodę i tak dalej. Natomiast no niestety ona teraz nie je już chyba 6 tygodni, dlatego weterynarz zalecił, żeby powoli coś tam zacząć jej podawać. Także zaraz pokażemy kilka wycinków z dzisiejszego karmienia, także możecie zobaczyć, jak to wygląda, a później pokażemy karmienie tak zwane siłowe, czyli tak naprawdę nakarmimy węża, który po prostu nie chce jeść i no nie mamy innego wyjścia. Dobra, no to jedziemy. Zobaczcie, jak poczuła, od razu wszystko się zmieni. Okej, kolejne karmienie. Ta pani jest w nowym terrarium, więc możliwe, że będzie jakiś tam problem, no ale zobaczymy. No, weźmie. To widać w zasadzie od razu, czy wąż jest zainteresowany, czy nie. Kolejna samiczka, Aru. W tym terrarium jest kilku dni, więc też może być problem, ale myślę, że weźmie. I zdarza się nie trafić. No dobra, trochę śmiesznie, ale wziąłem. No i kolejna samiczka. Ona jest bardzo głodna i jest dość agresywna. Już czuję na pewno i myślę, że raczej na pewno weźmie. Okej, no to się zdarza, dlatego dobrze mieć długie te szczypce. Ona jest bardzo podekscytowana i głodna. Dzisiaj ją też ważyliśmy, wyciągaliśmy, także może być trochę zestresowana, ale weźmie, na pewno weźmie.
Jest napięta jak struna. Tylko kwestia czasu. Dobra. Podejście numer 2. Ona tu może wyskoczyć kurde z tego terra. Złapała ogon. Chyba już nie puści. No i udusi ten ogon i potem tylko tyle. Bardzo ważną rzeczą w takiej sytuacji jest pokrycie karmówki lubrykantem. My używamy KY Jelly. To jest bardzo neutralny lubrykant, który jest bezpieczny dla węża. To jest bardzo ważne po to, żeby po prostu pokarm wszedł gładko i bez problemów.
Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, dajcie suba i łapkę w górę. Koniecznie sprawdźcie nasze profile społecznościowe na Instagramie oraz Facebooku. No i co, mam nadzieję, że do następnego. Trzymajcie się. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to śmiało możecie pisać do nas albo w komentarzach, na pewno na nie odpowiemy. Dzięki, na razie.